Cześć dziewczyny, witam Was w haulu zakupowym. Długo oczekiwany film, trochę tych ubrań się nazbierało, więc dzisiaj będziemy Wam pokazywać nasze zakupy. Zaczynamy od Bershki może, bo ja mam jedną bluzę z Bershki, w której byłam na poprzednim filmie i to jest taka bluza w kwiaty.
Zaczynamy od czego?
Powiem Wam, że ja nie przepadam za wzorami, nawet Kasia była zdziwiona, że kupiłam coś takiego, ale stwierdziłam, że na wiosnę coś mnie tknęło i kupiłam bluzę w takie hawajsko-ogrodowo-kolibrowe wzoro kwiaty. Bluzka jest bardzo ładna, myślę, że brunetki będą wyglądać w niej dobrze, bo ma takie żywe kolory, ożywia trochę twarz i w ogóle, tylko jest trochę ciężka w noszeniu, bo rzeczywiście pogrubia. Tym bardziej, że to jest, przepraszam, <laughs> że to jest fason bluzy bardzo luźnej, więc ona jest luźna.
Takiej luźnej.
A ja mam rozmiar S i S też jest bardzo luźna, bo pytałyście o rozmiary. Także ta bluza, ona kosztowała 110 zł, póki co bardzo dobrze się nosi, no i kolor jest taki dosyć niespotykany, więc Bershka.
Fajny, wiosenny.
Z Bershki to jest ta.
Okej, ja mam z Bershki, tak dobrze widzę? Tak, ale kupioną w outlecie Tunex. Jest to t-shirt z napisem 58. Podoba mi się to, że ten napis nie jest taki cały, tylko tak jakby troszkę starty, sprany. I ona kosztowała, nie wiem, około 30 zł. Taki fajny t-shirt z takimi tutaj rękawkami, takimi podwiniętymi, zawiniętymi.
Zawijanymi.
Także to ja kupiłam, to tylko że w outlecie Tunex.
Kolejny wiosenny t-shirt, w ogóle jakoś, później będą czarne rzeczy, ale jakoś tak na kolory mnie wzięło.
Kolorowe.
To jest t-shirt z firmy Kary, ze sklepu, do którego ja chodzę z moją mamą i ona właśnie była tam, kupiła sobie jakiś tam zapas ubrań i ja znalazłam tylko ten t-shirt. To jest t-shirt w rozmiarze XS, on kosztował jakieś 30 chyba 9 zł, więc to jest dobra cena. Ma bardzo fajne, dłuższe rękawy, no i takie błękitno-zielone wzory. Też myślę, że na wiosnę będzie wyglądał całkiem fajnie do jeansów czy do shortów.
Ja mam z Pull&Bear tą właśnie bluzę, którą mam teraz na sobie. Ona kosztowała 79 zł, też takimi jest delikatnymi kwiatami.
To niedużo, 79 to całkiem spoko.
No, także całkiem spoko, atrakcyjna cena. I kolejną rzeczą to jest taka narzutka, kurteczka, taki bomber jacket, coś takiego, letnia, w takim lekkim, pastelowym kolorze za 100 zł, za 99 też z tego sklepu, bo myślałam, że potrzebuję czegoś takiego jasnego, właśnie wiosennego, do takich t-shirtów jasnych, no nie, bo tak jak ciemny, to jakoś tak, jakoś tak, narzuć, jakoś mi po prostu nie pasowała, więc chciałam coś takiego wiosennego, letniego i fajne jest to, że mają 3/4 rękawy, takie wiecie, podwinięte, ja teraz tak chodzę, także to.
Narzucić. Jeżeli chodzi jeszcze o Felicity, już trzymając się tego sklepu, ja mam jeszcze jeden t-shirt. W ogóle zauważyłam, nie wiem dlaczego, że t-shirty na dziale męskim w New Yorkerze pasują mi bardziej niż na damskim, bo tam w większości są t-shirty obcięte w pół pępka, których no ja nie założę, bo to już po prostu no, nie mój, to nie ja.
Nie ten czas.
I znalazłam taki szary t-shirt, czarny t-shirt S to jest slim fit, ale to jest t-shirt męski, bo ja też często też t-shirty kupuję na działach męskich, naprawdę.
Mhm.
To jest t-shirt z takimi gwiazdkami czarnymi, no taki całkiem fajny, no. Zwykła bawełniana koszulka, on nie był drogi, kosztował coś tam 30 parę złotych.
Fajny jest.
I jeszcze dla Ciebie w New Yorkerze była przepiękna panterkowa bluzka, była cała w panterkę i miała tylko taką czarną kieszonkę, była śliczna. I też na dziale męskim w ogóle.
A.
Także na dziale męskim te koszulki w New Yorkerze są naprawdę fajne, a SK Slim Fit jak najbardziej dla mnie jest ok, jest trochę luźna, ale nie jest jakaś za duża. Jeszcze mam jeden t-shirt, o którym Wam chciałam powiedzieć, bo pytałyście często o niego. To jest t-shirt ze sklepu Medicine, to jest sklep w Olimpie, w galerii Olimp na samym parterze. Ja mam rozmiar M i to jest też t-shirt męski. To jest najnowsza kolekcja, bo ja pisałam Wam, że to jest nowa kolekcja, ale to jest t-shirt męski. M-ka jest dosyć luźna, ale tak jak mówię, no ja nie widzę jakichś przeszkód, żeby to się różniło jakoś inaczej niż oversize'owy t-shirt damski.
No tak, damski. No.
Więc wygląda w ten sposób, ma jakiś tam napis tutaj, ma jakieś... No fajne i mają dobrą, dobrą gatunkową bawełnę i ceny też są całkiem fajne.
No fajnie. Ile kosztowała?
Ona chyba kosztowała 44 zł, więc jak na takie t-shirty są naprawdę spoko ceny.
A, no to spoko. No. Z outletu to Next mamy kolejne rzeczy, czyli bluzy, te same z Mango. One kosztowały około 59 zł. Ja mam rozmiar M, ty masz chyba...
Ja też mam rozmiar M i to jest L, sorry, ja mam L, ja mam luźniejszą.
Nie, ty masz L. Ty masz większą. Bo one w ogóle były jakieś takie małe. Eski były strasznie małe, takie po prostu...
One w ogóle są obcisłe też. To jest seria Mango Jeans.
Tak, całkiem sympatyczna.
Ja nie widziałam w ogóle serii tej nigdzie, ale byłam w szoku w ogóle, że to jest Mango firma.
U nas chyba w Lublinie nie ma.
Kasia to wynalazła.
I jakoś ja tak nie wiem, patrzę, patrzę.
Że to jest Mango. Ale bardzo fajna, gruba bawełna.
M, M, G, Mango. Tak, super się w ogóle nosi, super się pierze.
Fajny wzór.
I co? Tyle.
No, zwykła bluza.
Okej. Ja mam jeszcze drugą rzecz z najnowszej kolekcji z Mango. Tak Nie.
Oj, chyba już tamta poprzednia, teraz już ma jeszcze nowsze. Nie?
To jest nowa wiosenna, no. Z najnowszej kolekcji z Mango za 59 zł. Kupiłam ją tak, wiecie, bo potrzebowałam czegoś do spódnicy na ten wyjazd na Maybelline.
No.
I tak z braku laku ją kupiłam i mówię, dobrze, no wezmę ją, najwyżej jak mi się nie spodoba, to po prostu oddam. Ale ta koszulko, bluzko, bluza została ze mną. Jest naprawdę fajna. Ona jest troszeczkę krótsza. Czyli tak, nie tak krótka, że odsłania pępek, ale taka jest krótka.
No jest taka crop top ala, ale nie jest przed pępek.
Tak, crop top, ale nie aż tak mocno. I fajnie ona w ogóle wygląda do spódnic. Do wszystkich spódnic, które są troszkę z wyższym stanem. Ja planuję ją nosić właśnie z tą spódnicą. Co tam
Nie, nie wiem, co tu się...
Jakiś brak w ogóle energii w nas. Nie wiem, czy ty to też to zauważyłaś.
Tak, zauważyłam brak energii, bo jest po prostu sobota rano. I każdy marzy, żeby się położyć tam z tyłu. Zacznijmy od Primarka, bo Kasia była w Anglii, chociaż wbrew pozorom nie nawiozła dużo, <laughs> niestety.
Tak. Jakby to mogło być teoretycznie przypuszczane przez wszystkie osoby. No dobra, no ale zaczynamy.
No dobrze.
Zacznij ty od tego.
Ja może powiem, jaki dostałam prezent od Kasi. Bluzka Parental.
Tak, z Primarka. <laughs> Słuchajcie.
To jest Primarka, czy nie?
No tak.
No, Primark.
No.
Taka wiecie, z takimi prześwitami, które ja lubię. Kasia wie, że ja lubię takie siateczki, więc tu mamy siateczkę odsłaniającą brzuszek, tutaj mamy rękawki.
Tak.
No nie no, fajny ten t-shirt jest.
Ja mam bardzo podobny, tylko właśnie go nie wzięłam dzisiaj, dlatego że on jest po prostu w praniu. I mój jest bardzo podobny, ale bez siateczki, z czarnymi rękawami. Poza tym damy Wam zdjęcie naszego układu do Kazimierzu.
Fajny ten t-shirt, fajnie wygląda w takiej stylizacji black and white z takimi nawet trampkami czy coś.
Jest fajny.
Cacunio, także
Perfekcyjno. Ja mam z Primarka t-shirt czarny w paski. Kupiłam go po prostu dlatego, że tam nie miałam w czym chodzić i tak po prostu go wzięłam. Starałam się kupować bardziej takie rzeczy wiosenne, ale jakoś, nie wiem, ta czerń jakoś tak stwierdziłam, że o, fajny.
nie było dużo.
Taki, wiecie, zwykły t-shirt, on kosztował, nie wiem, z 6 funtów. W Primarku kupiłam sobie spodenki.
To jest to.
Spodenki numer 1, one są naprawdę świetne.
W ogóle są tak piękne.
Ona była tylko jedna para tych spodenek. Te kosztowały 4 funty, są takie luźniejsze, a te tutaj są bardziej takie, bardziej troszkę eleganckie, bo to taki lekki kancik jest.
Jezu, te są super. Sztywne.
Sztywne są, są takie konkretne i one na przykład kosztowały 12 funtów, czyli sporo, a te są troszkę luźniejsze, przewiewniejsze, takie widzicie, takie...
Ale o te są, w ogóle te wzory, pięknie to wygląda. Zobacz nawet te cytrynowe koszulki.
Właśnie super będzie w lecie, dokładnie, to będą takie konkretne rzeczy, że tylko jakiś biały t-shirt, żółty, jakiś konkretny w takim kolorze i z tym będzie naprawdę fajnie.
Tak. Bardzo ładne.
To kupiłam te dwie pary spodenek i kupiłam dwie spódnice. Kupiłam spódnicę jeansową. Ja Wam kiedyś mówiłam, że ja nie nałożę nigdy spódnicy jeansowej, ale ja mówiłam o spódnicy mini, takiej, wiecie, ściętej, tutaj jakieś przetarcia, tutaj jakaś dziura, o takich, wiecie, takich miniówkach mówiłam i takie miałam na myśli. A kupiłam sobie taką jeansową ściętą z koła, taką lambadówę.
Tu nie widać w ogóle, że to jest...
To jest w ogóle...
Może trochę jeans ciemny, trochę może widać.
Ale to jest bardzo taki delikatny jeans, taki miękki, nie jest taka sztywna. I tą spódnicę kupiłam sobie z 8, przeceniona na 3 funty. To jest ta. I jeszcze jedną, tutaj się nachylę, kolejną, którą już w ogóle widziałam na stronie, jak jechałam, na Facebooku, tym Primark na zamówienie, coś takiego. I ja chciałam tą spódnicę skórzaną, taką miętową. I w ogóle taka byłam nią zachwycona i taka, że muszę ją mieć, a jak przyszło do stylizowania tej spódnicy, to nie mam co do niej nałożyć, bo nic mi nie pasuje. Ona kosztowała, już wam mówię ile. Ona kosztowała 10 funtów, więc jakaś nie była mega tania, jak na Primark, ale jest fajna skórka pastelowa.
No fajna jest taka skórka.
No nie wiem, no może coś do niej w końcu dokupię, bo jak już pierw miałam górę i spódnicę, brakowało mi butów, kupiłam buty, to jednak góra nie pasuje i tak po prostu, wiecie, na zmianę coś nie halo, już miałam nałożyć ją 3 razy, miała się już pojawić na blogu, a nie ma, coś zawsze jest nie halo. Takie dwie rzeczy z Primarka, które sobie kupiłam.
Nie pasuje to.
Kupiłam sobie torebkę. Powiem Wam, że jak byłam w Londynie, to ja w ogóle nic nie kupiłam. Tam bo mówię, Boże, jestem w Londynie, nie mogę nic znaleźć. Tam byłam 5 dni i mówię, trudno, no. Jak najwyżej pojadę do Manchesteru, to może tam coś kupię. I właśnie w Manchesterze kupiłam sobie torebkę w panterkę, która z daleka wygląda pięknie. Gorzej jest z wykonaniem. Jest pasek, więc nawet w lecie, wiecie, jakiejś tam sukienki czy jakiegoś zwykłego topu, jakieś rzeczy w paski będzie super wyglądać.
No.
Ona kosztowała 30 zł, to 6 funtów. I kolejną rzeczą to jest naszyjnik, też w takich klimatach aztecko-boho, afrykańskich, czarny i też będzie fajnie wyglądać do jakichś takich letnich stylizacji, topów, t-shirtów, nawet po prostu zwykły szary, czy nawet czarny nałożyć, coś takiego będzie od razu jakoś tak, wiecie, inaczej.
Afrykański.
I jeszcze dwie rzeczy. Chylę się tutaj, bo tu mamy wszystko.
Kasia się rozkręca.
No ale to już będą ostatnie rzeczy z Primarka.
To może ja też pokażę, bo mam puste nadgarstki.
Na filmiku z organizacją kosmetyków pytałyście mnie, jakaś jedna z widzek, jedna z Was poprosiła mnie, żebym dodała zdjęcie tych brązoletek. To jest, wiecie, to są dziewczyny jedne brązoletki, ale są połączone, przez co po prostu jest tak to genialne, bo wystarczy, że nałożycie jedną, zapinacie i nie musicie nakładać 5, 6 na, wiecie, po kolei i oszczędność czasu i w ogóle fajne jest to, praktyczniejsze.
No i w ogóle, no.
Jedna jest w takich kolorach bardziej brąz, beż, nude, a te są takie właśnie kolorowe. Strasznie mi się podobają, one kosztowały po 2 funty i pomimo tego, że ja obiecałam sobie, że nie będę kupować badziewiastej biżuterii, tak ta uważam, że jest naprawdę fajna, bo ona jest taka, wiecie, sznurkowo-kamykowa.
No na lato, taka wiecie.
Na lato fajnie, ale mogę się pochwalić, że nie kupiłam żadnej takiej ala złotej, żadnych pierścionków, żadnych takich delikatnych naszyjników.
Na jakieś wyjazdy, jeziora.
W ogóle tam nie podchodziłam, także jestem z siebie dumna, bo zawsze szaleję w Primarku, a kupiłam sobie tylko te 3 rzeczy z biżuterii.
No i słuchajcie, w Stradivariusie kupiłam to akurat podczas jednego tripu naszego z Olą do Warszawy naszyjnik. Stwierdziłam, dobra, będę nosić z t-shirtami prostymi, tak Kasia mówi, tak się nosi, że to tak ładnie wygląda, kupiłam.
I co?
No miałam raz na sobie.
Naprawdę?
Nie no, naszyjnik jest bardzo ładny, bo on ma w ogóle takie...
No ale miałaś kiedyś na jakimś zdjęciu, ładnie to wyglądało.
No to do białego t-shirtu, no to raz miałam, no. Nie wiem, jakoś tak czuję się taka, jak go noszę, taka, wiecie, wystrojona? No nie wiem, no jakieś takie, wiecie, ma tutaj te diamenty.
Wypaucykowana?
On jest bardzo ładny, bo w ogóle połączenie <laughs> bieli ze złotem jest śliczne, więc nawet może do tej sukienki to nie, chociaż nawet też dałoby radę. No i jest ładny. On kosztował troszeczkę mniej, bo była wtedy przecena 20% na biżuterię w Stradivariusie, więc on coś kosztował może 40-50 zł, więc jest okej. No ale tak jak mówię, miałam go póki co raz na sobie. No nie wiem, no zobaczymy, no muszę się przekonać może po prostu.
Może będziesz potrzebować większej okazji. Ja kupiłam sobie taki jeden aztecko, boho, kolorowy, afrykański.
Afrykański.
On był na jakiejś przecenie za jakieś grosze, no nie?
Mi by pasował.
Tobie by pasował.
Zobacz.
No, może tak niekoniecznie.
<laughs>
On będzie fajnie wyglądał do jakichś białych t-shirtów, do opalonej skóry. Właśnie ja trzymam to na lato. Jakiegoś zwykłej takiej, jak to się mówi?
Tak.
Nie baseballówki, tylko bokserki.
Bokserki.
Po prostu opalone ciało. Tutaj troszkę cycka pokażę i <laughs> będzie naprawdę fajnie.
Stradivarius. Ja tą parkę pokazywałam już na zdjęciach na blogu, Niedziela w zdjęciach. I teraz tak, ja w niej chodzę cały czas teraz, co mnie bardzo martwi, bo pogoda jest beznadziejna. I nawet cały czas chodzę jeszcze w tej podpince, bo jest zimno. Mega uniwersalna, wygląda w ten sposób, to jest klasyczna parka, prosta, prostszej chyba nie mogłam znaleźć.
W ogóle dziwne, że kupiłaś granatową, no nie? Bo to albo czarne, albo zielone.
No, ale powiem
I tak mi się teraz wszystko, kurde, jakoś przestawia, no nie?
ci, że granat to jest naprawdę dobra alternatywa, bo ja od czarnego powoli odchodzę. Ja lubię czarne ciuchy, ale jakoś tak już Przeraża mnie ten natłok tej czerni na, wiesz, na wiosnę, na lato.
Mhm. Mhm.
I ten granat jest naprawdę fajny i wydaje mi się, że też pasuje do wielu rzeczy. Wygląda, parka jest długa, z tyłu jest troszeczkę taka, wiecie, przedłużana. No i ma najfajniejszą rzecz, ma podpinkę, którą możecie odpiąć i w tym momencie ta kurtka może być używana na jakieś nawet chłodniejsze letnie wieczory.
Podpinkę. No, letnie wieczory. Mhm.
I ma super kaptur, bo kaptur jest duży taki, jak ja lubię. Kosztowała 230 zł, ale jest mega, ja jestem z niej bardzo zadowolona, chodzę w niej non-stop. Także nie wiem, czy ona jeszcze jest, była wersja jeszcze beżowa.
To super.
Bardzo fajna kurtka, naprawdę.
Nie mogę mówić.
Mów. No ale jeżeli chodzi o tą sukienkę, którą mam na sobie, ona też jest z H&M-u, ona jest z najnowszej kolekcji i mi się wydaje, że ona w sklepach jeszcze powinna być. Ja mam rozmiar S i to jest taka sukienka, taka troszeczkę jak tulipan kształt, ja nie wiem, jak ją nazwać w ogóle, bo ona jest taliowana w pasie i jest z falbanami.
Mhm. Ten dopasowana. Troszkę rozszerzona.
To jest trochę dziwne, bo ja nie chodzę w takich sukienkach, takich typowo fruwajkach, ale mam wesele w maju, więc stwierdziłam, że przydałoby się mieć no coś fajnego oprócz tej pomarańczowej z mango, <laughs> jednej sukienki w szafie, drugą.
W fruwajkach.
No i wybrałam cytrynowy kolor, bo Kasia mnie cały czas namawia, żebym...
W ogóle Justynie bardzo ładnie w takich, powiedzmy, napiszcie w komentarzach, że jest ładniej w takich mocnych, żywych kolorach. Oprócz tego, że ona chodzi na szaro, na czarno-biało, to raz na jakiś czas może zachodzić coś takiego żółtego, pomarańczowego, w ogóle bardzo ładnie w czerwieni. I mówię, no już miej taką nawet na to wesele, czy nawet na jakąś uroczystość, na jakąś taką konkretną sukienkę, spódnicę, bluzkę, bo zobaczcie, ona ma taką urodę, taką, wiecie, dosyć taką, nie afrykańską, ale taką, nie specyficzną, taką mocną.
Tak, ale masz rację, bo ja mam też z mango afrykańską.
I
Także tą sukienkę kupiłam tak bardziej pod kątem wesela, ale też będę chodzić oczywiście jak to ja do trampek czy do takich tenisówek po prostu, bo tak będę chodzić.
właśnie.
I ona kosztowała coś chyba, wydaje mi się, 139, 149.
Czyli całkiem spoko cena.
Tak, bo jakby była droższa, to ja bym jej po prostu nie wzięła, bo ja bym nie wydała <laughs> dużo na sukienkę.
Jak na sukienkę, no nie? Top akurat ten kupiłam z H&M-u.
H&M.
On jest taki troszkę tutaj sweterkowaty, z takimi modnymi teraz szerokimi rękawami.
Sweterkowany trochę.
Tu jest taki delikatny wzór. Także ja jestem naprawdę z tej bluzki zadowolona. Ona kosztowała fakt 99 zł, czyli troszkę drożej.
Mhm.
Ale warto było, bo pasuje mi do każdej spódnicy, do każdej, której mam. Także to jest z H&M-u.
Bo Kasia wchodzi w etap już spódnicowy letni, więc będzie dużo spódnic.
Tak, bo wiecie co, będzie spódnic, dlatego, że jest cieplej, ja już nie muszę nakładać rajstop, których nie trawię. Tam jeszcze czarne, ale cieliste nie ma w ogóle mowy, żebym nałożyła.
No.
Już wolę chodzić, marznąć i z gołymi nogami. Także będzie na pewno więcej spódnic, sukienek takich eleganckich, dziewczęcych stylizacji.
No i masz spódnicę jeszcze.
Okej, i kolejną jeszcze jedną, którą kupiłam w outlecie Tunex, ona akurat jest z Asosa, również biała, również taka, wiecie, falbowana, i ja również będę nakładała coś na wierzch na nią, tak żeby tylko tą samą falbankę było widać. I co?
Też takiego fajnego, mocnego materiału, bardzo ładny kształt.
Tak.
Dobra, żeby nie było, słuchajcie, tak cały czas ciuchowo, powiemy o butach, o obsesji, którą aktualnie <laughs> mamy.
Brakuje mi tu jeszcze moich, ale już nie brałam.
Słuchajcie, te buty trzeba albo lubić, albo ich nienawidzić. Ja zdaję sobie sprawę, że są osoby, które takich butów nie założą, bo są po prostu, stwierdzą, że są brzydkie, tragiczne, wyglądają jak ciapy z przedszkola dzieci. I to jest spoko, no bo nie każdy musi nosić to samo, więc nam się te buty podobają akurat i te buty nosimy.
I spoko, no.
To są buty robione na wzór takich slipersów, takich wsuwanych trampek, coś takiego.
Tak, troszkę też wansowych takich.
Tak, ale to są buty jedne z najwygodniejszych na świecie, uwierzcie mi na słowo. Pierwsze buty, które ja mam, to są buty z New Yorkera i te buty jeszcze są i ja prawdopodobnie wrócę jeszcze po granatową parę, bo są mega wygodne. To są takie bawełniane, one są tutaj miękkie, to jest taka, no materiałowe, nie są jakieś skórzane czy coś. Ja mam rozmiar 38, te buty kosztowały 39. I druga para to jest para z H&M-u, którą z Kasia mam, Kasia też ma takie same, to znaczy ona je kupiła i potem namówiła mnie, bo ja też na początku nie byłam przekonana na zdjęciu do tych butów, bo one na zdjęciach nie wyglądają fajnie, ale na co dzień i do jakiejś stylizacji wyglądają mega.
Tak, tylko że już nie brałam ich tutaj.
Te buty są wężową skórę, taką panterkę, nie, wężową, pytona.
Wężowa. Pytona.
<laughs> Są wsuwane i bardzo wygodne, także...
Aligatora. Anakondy. Tak. One tak naprawdę do każdych takich letnich, wiosennych stylizacji naprawdę super wyglądają. Ja wiem, że tak jak Justyna mówi, można ich nie lubić, ale my je kochamy i ja mam obsesję na punkcie tych butów. I po prostu sami widzicie, ja mam na przykład teraz kupiłam sobie bordowe za 3 funty.
No.
Także tak, ja mam bordowe, które świetnie wyglądają do mojej torebki, którą Wam zaraz pokażę. I kolejne czarne, na których miałam obsesję.
Jezu.
Ja w ogóle chodziłam do H&M-u prawie codziennie, u nas w Lublinie w Plazie. Moja znajoma, która tam pracuje, codziennie mi wysyłała SMS-a, czy te buty już są, czy nie ma. No i do tej pory tych butów nie ma. Ja podejrzewam, że te buty były tylko w Warszawie, na Mokotowskiej, bo tam już też się dowiadywałam. One po prostu zostały sprzedane w ciągu jednego dnia. I ja wątpię, żeby się te buty znalazły w Polsce, bo jak już były, to już się dawno po prostu one sprzedały. Okej, ostatnią parę butów, właśnie szukałam butów do tej mojej miętowej spódnicy, które miały pasować. To właśnie są te buty ze Stradivariusa. Powiem Wam, że ja kiedyś mówiłam, że chcę kupić buty konkretne, skórzane, jednak jak już się przeszłam po tych sklepach i buty, które mi się podobają, kosztują 400 zł, 450, więc powiem Wam, że kurde, nie stać mnie na takie buty w tym momencie i ja sobie ich po prostu nie kupiłam.
No.
Nawet jak już przymierzałam te, które mi się podobają i w miarę była cena atrakcyjna, to były tak niewygodne, że ja po prostu marzyłam, żeby je po prostu od razu ściągnąć. Na przykład były bardzo fajne buty w Aldo, które były tak niewygodne, że nie są warte w ogóle żadnej złotówki wydanej. Przymierzyłam różne buty, byłam w Ryłko, byłam w Kazarze, byłam w Gino Rossi, po prostu w każdych sklepach, które są w Felicity, ja przyszłam z moim chłopakiem, przychodziłam i przymierzałam buty.
No wszystkich.
Fajne były w To było wyryłko bodajże. Jednak coś tam mi nie pasowało. A, nie pasowało mi to, że one były lakierowane, bo ja jednak wolałabym matowe. No już z tych wszystkich butów, które tam przejrzałam, stwierdziłam, że najfajniejsze i najwygodniejsze buty, pomimo tego, że nie są skórzane, to są te ze Stradivariusa, które mają tutaj tak zawiązywane są tutaj na kostce.
Tak.
I podoba mi się też to, że one nie są takie typowo nude, klaseczka, czułenka, takie troszkę lekko babcine, tylko są troszkę nowoczesne.
Czółenkowe.
Teraz modne są buty z odsłoniętą piętą i jakoś zadowolona jestem. Potem cena 129 zł jest naprawdę atrakcyjna na takie.
No i ostatnio, będąc w Warszawie, zaszłyśmy do Parfois. Parfois?
Tak.
Parfois. No i tam jakoś tak rzuciła mi się na sam początek ta biała torebka. Powiem Wam, że w ogóle mamy oczywiście dwie takie same pary. To jest dwa takie same zestawy.
Justyna ma taką samą.
Ta biała torebka jest bardzo dobrze wykonana i ona, słuchajcie, na żywo wygląda na taką bardzo ekskluzywną, taką...
Bogatą.
<laughs> No w sensie taką, wiesz, nie jest taka tandetna.
No bogatą. Konkretną.
Ma tutaj zapinany portfelik, w środku ma taką kieszeń i powiem Wam, że nawet moja siostra, jak byłam ostatnio u rodziców, mówi: wiesz co, nie wierzyłam, że kiedykolwiek kupisz białą torebkę.
Możesz otworzyć, tutaj jest bałagan.
Ja mówię, ale o co ci chodzi, że ona jest brzydka? Nie, no po prostu biała torebka. Ja wiem, że biała torebka tak się może tandetnie trochę kojarzyć, ale ona, słuchajcie, na lato do takich stylizacji bardzo lekkich shortów i do jakichś balerinek czy sandałek będzie naprawdę wyglądać super.
Tak. Super. Tym bardziej, że też ma taki pasek.
Także
My w ogóle ją nosimy na takim pasku długim i ona naprawdę super wygląda. Powiem Wam, że ja w sumie nie mam takich obiekcji, że musi być, że nie może być biała, bo tandetna. Ja miałam w tamtym roku białą i u mnie się super sprawdziła, także teraz bez żadnych problemów i zastanowienia kupiłam tą. Poza tym ona jest taka fajna, ona jest pojemna, ma fajną fakturę wężową i ona mi się strasznie spodobała.
w ogóle ma fajną taką fakturę wężową, nie wiem, czy widzicie, teraz trochę.
No ale pokaż tą drugą.
Tak, i ona kosztowała 109 zł.
Tak, tak.
Tak. Druga torebka jest...
Która również nam się spodobała.
Również spodoba się, pewnie będzie dużo taka kontrowersyjna, bo tu jest pasek jak plecak i w ogóle niepasujący, bo tu czarne, tu sportowe. To jest kolekcja, właśnie pani nam powiedziała w sklepie, że to jest kolekcja po prostu łącząca styl sportowy z eleganckim. Torebka wygląda w ten sposób. Tutaj się otwiera. I w ogóle tak, tu ma jedną ukrytą kieszeń, co jest spoko, na dokumenty, pieniądze.
Kieszeń, czyli na jakieś pieniądze czy coś.
Tutaj ma kieszeń taką też wsuwaną i tutaj ma kieszeń taką największą. Ta torebka nie mieści dużo, bo to jest fakt, że tutaj się zmieści portfel, telefon, klucze, jakiś mały kalendarz.
Mhm. To jest taka imprezowa, taka...
Tak. Na wyjście jakieś, raczej nie na co dzień.
Dokładnie.
Także tutaj jest super i ma przyczepiany pasek czerwono-biały.
Który dla mnie jest w ogóle rewelacyjny i robi całą tą torebkę. Nie wiem, ja po prostu kupiłam tak naprawdę torebkę przez ten pasek. <laughs>
Ale oczywiście jest też na zmianę pasek, możecie sobie...
Tak, jest też czarny pasek, klasyczny, możecie nosić to w tym.
Tak. Oczywiście, ale no nie wiem, mi się wydaje, że ten pasek nadaje takiego smaczku tej torebce.
Takiej...
Jedna rzecz z Ciuchlandu, bo oczywiście mam kilka rzeczy, ale jeszcze są w praniu, więc Wam nie pokażę. Ale jedna koszula, która jest naprawdę fajna, to jest koszula z F&F, którą kupiłam, to chyba też na dziale męskim, chociaż nie jestem pewna, na Czechowie w Ciuchlandzie. I ta koszula kosztowała chyba z 6 zł, ale ma taki super kolor, że wygląda w ogóle pięknie.
Tak. No zobaczcie, kolejny kolor, nawet błękit, który teoretycznie pasuje bardziej blondynkom.
No ja tak za błękitem
I zobaczcie, w takich żywych kolorach naprawdę super Justyna wygląda.
Także powiem Wam, że jestem z niej bardzo zadowolona. Fajna, taka do boyfriendów, trochę w takim stylu chłopskim, ale no, podoba mi się. Na koniec chciałybyśmy podziękować Gosi za upominek w postaci bransoletek w takich wiosennych, pastelowych również kolorach. Może w ogóle zbliżymy, co? Kolory, żeby dziewczyny... Kolory bardzo pastelowe. Jak widzicie, tutaj jest taka mocna cytryna w sumie w kolorze mojej sukienki. Drugą mamy taką samą, bo to jest taka mięto-błękit.
Tak, taki...
I trzecia to jest moja, to jest taka leciutka cytrynka, taka morelka, morelko-cytryna.
A moja jest różowa, w ogóle bardzo mi się podobają te wszystkie zawieszki.
Zawieszki. No.
Ja mam z konieczynką, z nutką, mam jeszcze taką jedną białą, ale dzisiaj akurat wzięłam sobie tylko dwie do stylizacji.
Także bardzo ładne wiosenne kolory.
Więc moje drogie, to jest cały nasz haul.
Tyle.
Jest on pewnie ogromny, długi, ale mam nadzieję, że Wam się spodobał. Kolejny będzie pewnie gdzieś za 2-3 miesiące, bo robimy sobie spokój z haulami, bo hola hola, ile holi może być. <laughs> I co, widzimy się w kolejnym filmie. Pa!